Catherine Merridale. Wojna Iwana. Armia Czerwona 1939-1945. Odcinek 18. Stalin, ekspert, zauważył, że terror staje się nieefektywny. W październiku 1941 roku, przewidując całkowity upadek armii, rozkazał, żeby do motywowania żołnierzy wykorzystywano perswazję, nie przemoc. Administracja polityczna i Sowinformbiuro podjęły posłusznie wszelkie kroki, by przekonywać, podtrzymując falę wypaczeń i kłamstw na temat odwagi armii i cierpień wroga. To nie zadziałało. Nie wierzcie gazetom, napisał żołnierz. Nie wierzcie gazetom ani radiu. Mówią tam kłamstwa. Przeszliśmy przez to wszystko i widzieliśmy, jak Niemcy nas atakowali. Nasi ludzie nie wiedzieli, dokąd uciekać. Nie mamy czym walczyć, a kiedy Niemcy nas dopadną, nasi ludzie nie mają jak uciekać. Brakuje paliwa, więc porzucają samochody i czołgi i uciekają. Inny ponuro dodawał, że każą nam trzymać gębę na kłódkę. Zadanie podniesienia ducha w tych nieszczęśnikach spadło na ich oficerów. Część z nich okazała się wspaniałymi ludźmi, ale większość, łącznie z najskuteczniejszymi, była tyranami, których szorstki język i twarda dyscyplina wywodziły się wprost z pradawnego świata wsi. Reszta była często tak niedoświadczona, że wytrawni żołnierze pogardzali nimi jako chłopcami czy, co gorsza, biurokratami. Do najgorszych należeli ludzie awansowani po stalinowskich czystkach, ci, których talenty przemówiły do polityków. Absurdem było myśleć, że potrafią kogokolwiek zainspirować. Typ ten opisuje Konstantin Simonow.
W Kerczu w 1942 roku spotkał oficera, którego nazywał Sorokinem. Nie mogę przypomnieć sobie jego nazwiska, a który, jego zdaniem, nie był wojowniczy i nie wiedział nic o wojnie. Jego jedyną zaletą, powiada Simonow, było to, że wiedział, iż nic nie rozumie, więc robił wszystko, co mógł, żeby się nie mieszać, a jeśli już musiał, sprawiał wrażenie, że jest zaangażowany, chociaż tak naprawdę nic nie robił. Nigdy nie widzieliśmy oficera, szeptali ocaleni opołczeńcy, gdy z trudem dotarli do domów. Generałowie uciekli, zmienili spodnie i zostawili nas, byśmy walczyli. To samo powtarzało się w dywizjach weteranów. W październiku 1941 roku dowódca 50. Dywizji Piechoty 5. Armii Dorodnej raportował, że jego żołnierze nie otrzymali wsparcia artyleryjskiego, jakie obiecano im dla obrony szosy wiodącej z Moskwy do Możajska. Musieliśmy powstrzymywać czołgi karabinami i bronią maszynową, skarżył się. Głównodowodzący generał Kamiera słuchał kilka chwil, a potem warknął, że dowódca artylerii Wasjukow powinien zostać z miejsca rozstrzelany. Groźba nie miała większego sensu. Wasjukow i jego ciężkie działa były potrzebne nazajutrz do walki. Zajmę się tym, rzekł Kamiera i wsiadł do samochodu. Nigdy go już nie widziałem, napisał Dorodny. Chyba podbudował swój autorytet, nic nie robiąc i pozwalając innym, by przelewali krew. Oficerowie, którzy pozostali w polu, ludzie pokroju Dorodnego, działali z poczucia obowiązku i zapewne doświadczenia wojskowego z czasów wojny domowej. Część była zawodowcami, a część umocniła swoją determinację prawdziwą komunistyczną wiarą.
Żołnierze jednak mieli słabszą motywację. Jeśli pozostali tej zimy na froncie, to raczej siłą bezwładu, z lojalności wobec towarzyszy lub z poczucia więzi z grupą, z którą dzielili grozę, trudności i izolację od dawnego życia. Ich światy skurczyły się, pragnienia osłabły. Zamiast wybierać przyszłość, stali się zakładnikami swojego losu. Świat za liniami okopów i wojskową rutyną był sam z siebie przerażający, a opowieści uchodźców i maruderów czyniły go jeszcze straszniejszym i bardziej niepokojącym. Ale tej zimy jedno uczucie można wyróżnić spośród pomieszanych bodźców niemal każdego żołnierza, a było to pragnienie zemsty. Wreszcie, po pół roku trafiłem na twój ślad, napisał w lutym 1942 roku Misza Wołkow do żony. Moja radość jest bezgraniczna, chociaż dopełni się dopiero, gdy dostanę list od ciebie. To pragnienie spełniło się wkrótce. Dziś jest najszczęśliwszy dzień mojego życia, napisał artylerzysta. Wreszcie, po wielu poszukiwaniach znalazłem cię. Wołkowa nękały obawy. Ostatni raz widział żonę z córką w Kijowie. Potem nie było czasu na listy, gdyż Wołkow przebywał na froncie, a we wrześniu Kijów padł. Plotka głosiła, że wszyscy tamtejsi Żydzi zginęli. Rozpaczliwie szukając wiadomości, Wołkow pisał do wszystkich znajomych. W końcu, w nowym roku, wygłosił apel w radiu. Przyszły 3 listy od ludzi, których ledwo znał. Jego żona była bezpieczna. Powiedzieli mu, jak znaleźć jej nowy adres.
Przez ostatnie 8 miesięcy wiele przeszedłem, napisał Wołkow, ale bez wątpienia moje problemy nie mogą w żaden sposób równać się z tym, co ty przeszłaś. Najpierw w Kijowie, potem podczas ewakuacji i w końcu z niepewności, co ze mną. Mogę sobie wyobrazić, jak trudne to było dla ciebie, ale przynajmniej nie zostałaś w Kijowie, by wpaść w ręce faszystowskich bestii. Tym razem, napisał, gazety nie mogą przedstawić wroga w wystarczająco czarnych barwach. Zaczynał rozumieć, o co walczy. Cokolwiek by pisali w gazetach o ich okrucieństwach, ciągnął. Rzeczywistość zawsze jest dużo gorsza. Byłem w kilku miejscach, gdzie były te bestie. Widziałem spalone miasta i wsie, ciała kobiet i dzieci, nieszczęsne, splądrowane domy, ale także łzy radości, z jakimi ci ludzie nas witali. Duch tych miejsc zrobił na mnie wrażenie i zakiełkował we wszystkich naszych żołnierzach. Ludzie pokroju Wołkowa nie mieli szans na powrót do domu. Musieli zaufać armii, a nawet państwu, że ochroni ich zagrożone rodziny. Jeśli już wcześniej wątpili w Moskwę i jej ideologię, a nawet nadal tak częściowo myśleli, jedynym sposobem na zaśnięcie w nocy było wzbudzenie w sobie wiary w to, że Stalin, rząd i towarzysze broni zadbają o ich najbliższych. Szybko poznawali wojnę. W pierwszych kilku tygodniach mogli nie wierzyć w plotki. Machina propagandowa zawsze generowała kłamstwa. Jednak wkrótce sami oglądali dowody. Tej zimy pierwsze okaleczone ciała spalone, zmasakrowane, posiniaczone i zostawione, by zamarzły na śniegu.
Zostały odkryte i sfotografowane przez radzieckich żołnierzy odzyskujących wsie koło Moskwy. Ich wróg zdawał się napawać brutalnością. Uciekinierzy opowiadali o masowych rozstrzeliwaniach, torturowaniu partyzantów. Faszyści pili i śmiali się, gdy ciała ich ofiar płonęły na polanych benzyną stosach. Według miejscowych, napisał mężczyzna ze Smoleńska, 13 grudnia 1941 roku wróg zamknął schwytanych czerwonoarmistów w trzypiętrowym budynku otoczonym drutem kolczastym. O północy Niemcy podłożyli pod niego ogień. Kiedy radzieccy żołnierze zaczęli wyskakiwać z okien, Niemcy strzelali do nich. Około 70 ludzi zostało zastrzelonych, a wielu spaliło się żywcem. Część żołnierzy Wehrmachtu zbierała pamiątki przemocy. Zdjęcie znalezione w kieszeni zabitego Niemca pokazywało masakrę kowieńskich Żydów. Na innym widniał niemiecki żołnierz przyglądający się dwóm powieszonym Rosjanom. Nawet najtwardsi czerwonoarmiści nie mogli ignorować ponurej prawdy ukazywanej przez te fotografie. Nie warto było już dłużej utrzymywać, że każdy dyktator będzie dobry, jeśli tylko Rosja zazna nieco spokoju. Nie każdy żołnierz dochodził do takiego wniosku od razu. Niektórzy nigdy go nie zaakceptowali, a tylko nieliczni przyjmowali go łatwo czy lekko. Wyglądało to tak, jak gdyby osobisty świat przedwojenny musiał się rozpaść, zanim zrozumieli cel swego życia. Wołkowa prześladowały koszmary na temat żony i córki. Moskwin w ciemnej chacie musiał przemyśleć swój komunizm. Starsi spoglądali wstecz na swą młodość, przypominające sen lata kierowanej odgórnie zmiany z niejakim zdumieniem. Przeszłość błyszczała teraz jak baśniowy raj. Już sam kontrast wyostrzał obraz. Te lata pokoju, lata, które wydawały się tak ciężkie, były do przyjęcia łatwe, bezpieczne. Był to okres możliwości, który każdy doceniał dopiero teraz z perspektywy czasu. Co dziwne, kiedy nie było już ucieczki, pośpiech wojennych działań przyniósł poczucie odnowionej wartości. To tak, jak zdrowa osoba nie jest świadoma swojego ciała, napisał żołnierz o swoich uczuciach. Dopiero gdy zaczyna ono boleć, rozumiesz, czym jest zdrowie. Strach przed śmiercią dał również części ludzi, łącznie z czterdziestolatkami i starszymi, poznać prawdziwy smak życia. Teraz jednak efekt już często zblakł. Weterani padli ofiarą fatalizmu, poczucia opartego na faktach, nie na przeczuciu, że chociaż dopiero nauczyli się cenić życie, już są na skraju śmierci. Ich nadzieje, jeśli je mieli, skupiły się na rodzinach i dzieciach. Trudno powiedzieć, ile jeszcze pożyję, napisał żołnierz do żony w styczniu 1942 roku. Spodziewali się pierwszego dziecka, a mężczyzna zdawał sobie sprawę, że nigdy go nie zobaczy. Oznajmił żonie, że nie może opisywać rzeczy, które widział na froncie. Zamiast tego chciał myśleć o przyszłości jej i dziecka. Rozporządzaj moimi rzeczami, jak uznasz za stosowne. Są twoje, tak jak ja jestem twój, a ty moja. Simoczka, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, proszę, wychowaj je według własnych zasad. Opowiadaj mu o mnie, twoim mężu, a jego ojcu.
Nie, nie możecie mówić, że żyję, pisał do żony i córki inny żołnierz. Martwa osoba jest ślepa i z tego powodu jedyną rzeczą, która mnie interesuje, jest wasze życie, a moją jedyną troską zapamiętać was. Przedwojenne rozumienie ojczyzny rozpadało się równie szybko jak marzenie o łatwym zwycięstwie. Gordon był w szkole naiwnym internacjonalistą. Pierwszymi Niemcami, jakich spotkał, byli jeńcy, oficer i dwóch żołnierzy. Jeden z szeregowców był robotnikiem. Najpierw nie rozumiał, wspominał Gordon, co ma na myśli tłumacz, gdy pytał go, jak proletariusz może podnieść broń przeciwko krajowi rad, pierwszej ojczyźnie proletariatu całego świata. Odpowiedział, że większość żołnierzy w jego jednostce to chłopi lub robotnicy i że dla nich ojczyzną nie jest Rosja, ale Niemcy. Ta odpowiedź kazała nam wszystkim się zastanowić nad znaczeniem wyrażenia Związek Radziecki, ojczyzna światowego proletariatu. Podobny wpływ wywarło bezpośrednie zetknięcie z brutalną rzeczywistością tej ojczyzny. Forsownymi marszami, zawiejami, mgłą, głodem i okopywaniem, ciągłym okopywaniem się w zamarzniętej, lepkiej ziemi. Partia mówiła nam, że nie ma nic droższego nad ojczyznę, stwierdził białoruski weteran. Jednak dla wszystkich zmieniał się sposób postrzegania ojczyzny. Dla niektórych, jak w wypadku Moskwina, pojęcie to rozszerzyło się i objęło nowy krajobraz, wsie, niepiśmiennych chłopów i posępnych miejscowych bojowników, którzy dorównywali mu bezwzględnością. Dla innych z kolei się zawęziło, przechodząc od powszechnego braterstwa do ksenofobicznej fali świętego rosyjskiego szowinizmu.
To w owym czasie, późną jesienią 1941 roku, Stalin zaczął zmieniać swą retorykę dotyczącą ojczyzny. Jego listopadowa mowa na paradzie Armii Czerwonej w 24. rocznicę rewolucji leninowskiej opowiadała o heroicznej przeszłości Rosji. Szczegółowo przytoczył trudne próby wojny domowej, kiedy rząd Lenina niemalże upadł. Przy tej okazji to nie mogło dziwić. Jednak do katalogu walk dołączył starsze zmagania. Rosyjscy żołnierze zostali wezwani do naśladowania przodków Aleksandra Newskiego, Dymitra Dońskiego, Minina i Pożarskiego, Aleksandra Suworowa, Michaiła Kutuzowa. Niech was błogosławi, kontynuował przywódca, zwycięski sztandar Lenina. Siły broniące Rosji mogły też liczyć na błogosławieństwo cerkwi. Od pierwszych dni wojny Sergiusz, metropolita Moskwy i Kostromy, nalegał, by Kościół stał przy narodzie w okresie walki. Lekko złagodzono przedwojenne restrykcje wobec kultu. Jednak chociaż hołubiono amulety, miedziane krzyżyki czy kopie wierszy, formalna religia podnosząca na duchu część cywilów nie na wiele przydawała się żołnierzom na froncie. Tuż przed bitwą żołnierzy w większym stopniu inspirowała wściekłość i nienawiść, które podsycało też państwo. W 1941 roku Prawda zrezygnowała ze swojego hasła z czasów pokoju: Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się na rzecz śmierć niemieckim najeźdźcom. Nigdy nie utraciłem przekonania, że to prawdziwa wojna ludowa, napisał Aleksander Werth. Myśl, że to ich wojna, była na ogół równie silna wśród cywilów, jak wśród żołnierzy.
Trudno byłoby pozostać neutralnym na widok skutków niemieckiego najazdu. Kiedy w listopadzie padł Kursk, zdrowych mężczyzn spędzono i uwięziono w rozmaitych miejscach, o ile tylko dało się je otoczyć drutem kolczastym. Szczęśliwców stłoczono w centralnym kinie. Większość jednak drżała z zimna pod gołym niebem. Nie karmiono ich w ogóle. Potem skierowano ich do pracy, a tych, którzy nie zadowolili nadzorców, bito gumowymi pałkami i straszono śmiercią. Drugiego dnia okupacji 15 komunistycznych działaczy, w tym 4 młode kobiety, musiało wykopać groby w czarnej glinie koło głównego placu. Następnie zostali zastrzeleni. Krążyła plotka, że około 700 innych młodych kobiet zmuszono do prostytucji w prowizorycznych burdelach dla niemieckich żołnierzy. Ulice są puste, donosił radziecki wywiad. Sklepy splądrowano. Nie ma bieżącej wody i prądu. Kursk upadł. Życie zamarło. W Kursku nie mieszkało zbyt wielu Żydów. Gdyby tak było, zapewne miasto widziałoby więcej masowych grobów, więcej zabijania, a nawet więcej strachu, ponieważ świeżo splamieni krwią kaci korzystali z przywilejów swej władzy. Masowe rozstrzeliwania rozpoczynały się w miastach zaraz po wkroczeniu Wehrmachtu. Niektóre, tak jak masakrę w kijowskim Babim Jarze, przeprowadzały specjalne Einsatzgruppen, ale większość, łącznie z rozstrzelaniem 650 Żydów w Klincach, 540 w Mglinie, 350 w Kletnie i tysięcy innych na zachodnich terenach Rosji, traktowano jako rutynowe operacje wojskowe.
Pierwsze mordy przeraziły miejscowych, ale, jak zauważył radziecki agent koło Smoleńska, w efekcie tylko ich zahartowały. Śmieją się teraz z Niemców, potwierdzał raport z 1942 roku. Ludzie stali się odważniejsi w obliczu śmierci. Wiedzą, że muszą ze wszystkich sił walczyć z wrogiem. W pierwszych tygodniach pojawiło się wielu gorliwych kolaborantów, ale tej pierwszej jesieni nienawiść do wroga wciąż rosła i rosła. Moskwin zauważył tę samą zmianę w nastrojach wieśniaków. Pod koniec sierpnia 1941 roku politruk znalazł się na krawędzi rozpaczy. Zrozumiał, że rozstrzeliwanie Żydów nie niepokoiło jego chłopskich gospodarzy, gdyż obwiniali ich o większość problemów, jakie przyniósł komunizm. Ich antysemityzm szedł ramię w ramię z fanatyczną wiarą w Boga, którą niemieccy najeźdźcy rozsądnie wszędzie popierali. Część chłopów zgłosiła się nawet do współpracy z faszystami jako policaj. Jednak w gruncie rzeczy nie skłaniała ich do tego polityka, ale chęć przetrwania. Po każdej bitwie, zanotował Moskwin, pędzili na pole, by ograbić trupy ze wszystkiego, co zdołali znaleźć.